Cichutko. Nie no, dobrze. Dobrze maćkują. Ty jakiś kolega po fachu, rycerz. Ty, mam rozjebany miecz. Mam pół miecza. Braciaki tu siedzą w kratach. Pewnie byli niewinni. Ja pierdolę, jak ja wyglądam ohydnie. Co jest, kurwa? Ja tak nie wyglądałem w kreatorze. Jak jakaś baba Jaga. O kurwa. Będziesz bił malenie? To chyba nie w tej grze, stary. No, wszystkiego najlepszego z okazji pierwszego dnia wiosny. Wszystkim życzę. Również. Get away. Ja pierdolę. No kurwa, co? Przecież ja go nie zabiję, ja mam pół mieczyka. Jest tu jakiś miecz? Albo se po prostu przejdę dalej? Kurwa. Dobra, rozpierdalam go. Przecież to jest jakiś żart chyba. Widzisz, ile ja mu kurwa biję? Nie biję go pięściami. Widzisz, ja mam kurwa rozjebany mieczyk. Mam pół miecza. Ale mi pierdolił. Dobra, jak ja mam ten miecz kurwa naprawić? Wracam się, idę po jakiś miecz z nuba. Nie mam gdzie iść, stary. Dobra, chuj, robię go. Kiedyś dam radę. Ja wiem, że Dark Soulsy mają być trudne, ale przecież to będzie jakiś final boss, jak ja mu będę po 4 bić. A on ma z 5 koła HP.
I came to dig, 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 dig. I'll build a city oh so big, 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 big.
Dobra, pojebana jest ta gra. Jak ty miałeś to niby przejść bez jakiegoś... Ale to pewnie miałeś, wiesz, w gazetce czy coś. Napisane. Takie sekrety.
Something I can craft.
Dobra, już nie graj, udawaj. Ej, to wy kurwa mnie trolujecie z tą ścianą? No kurwa. Serio muszę tego bossa rozjebać na pół sztyleta? To po chuj trolujecie. Mówiłeś, z moba leci miecz?
Pierwszy raz widzę, jak ktoś farmi duszę, nie mając nawet opcji level upa w ognisku. Ja pierdolę. Ja nie farmię dusz, ja farmię mieczyk lepszy. Nie, kurwa, trolujecie mnie. A może wy mi miecz z ogniska zjebie? Co to było? Po kilku hitach go one-shotujesz, jeszcze truta, bo jak złamany miecz to pewnie rdzawy czy coś. Musisz pilary obalić? Ty no w sumie... Tam nie pisze, że mam go zabić, tylko że mam uciekać. To jak nie mam go bić, to by miało sens. Dlaczego tam pisze uciekaj? Zobacz. Get away. Pilary wtedy drzwi? <laughs> Nie no. No jak kurwa? To też ma sens, rel. Ty, co jest kurwa? <laughs> Trollface. Skończyła się muza nawet bossa. O swojego stary, popatrz na niego, wcale nie jest taki groźny. Po jakim czasie? <laughs> Ja go zawsze zabijam. Nieprawda, to jest niemożliwe, żeby go zabić. Albo to zajmuje z godzinę przynajmniej. Skip soulsy. Jakie skip soulsy? Nic nie skipuję. Po kolei idę. Pa, zabijam go, żeby mu łuk zajebać. Ty, nic z niego nie ma. Dobra, co wy pierdolicie, że ja ominąłem? O kurwa, ty! O kurwa. Nieźle... Se nieźle, kurwa, rozjebał gierkę. <laughs> Dobra, faktycznie. Dobra, macie rację. Dobra, to idę na górę jeszcze. Tam chyba będzie sekret jakiś. O! Co jest kurwa? Oj.
Ja pierdolę, co to miało być? Dlaczego tam była kula? It's locked. Czemu nie mogę odblokować? Dobra, już nigdy nie eksploruję. Jak oni tak mają mnie to kurwa traktować.
2,000 years later.
Nie mogę zacząć bić bossa, bo jest coś zablokowane. Ty, tu jest dziura w ścianie. Ale ja tędy... O kurwa.
Oh, you. You're no hollow, hmm? Thank goodness.
Nie jestem hollow.
I'm done for, I'm afraid. I'll die soon, then lose my sanity. I wish to ask something of you. You and I, we're both undead. Hear me out, will you?
Aha. No ta, wysłucham cię.
Regrettably, I have failed in my mission, but perhaps you can keep the torch lit. There is an old saying in my family. Thou who art undead art chosen. In thine exodus from the undead asylum, maketh pilgrimage to the land of ancient lords. When thou ringeth the bell of awakening, the fate of the undead thou shalt know.
O kurde.
Well, now you know. And I can die with hope in my heart. Oh, one more thing. Here, take this.
Kurwa, wpisuj w notatnik?
An Estus flask, an undead favorite.
Dostałem flask.
Oh, and this.
Undead Asylum East Key.
2,000 years.
Dobra, patrz to! O! Boom! O kurwa mać. No i już chuj. O nie, no już mnie zestunował. Nie mogę, czemu on tak długo kurwa wstaje? Teraz robi jumpa. Ale mu teraz wpierdalam. Znowu robi jumpa, jaki frajer. Robię mu to samo. Ty, co on? Cały czas robi kurwa nic. Jaki frajer. Ale to było łatwe, ja pierdolę. To była najprostsza rzecz w moim życiu dosłownie. Druga faza? Nie, nie, nie.
Ty tylko bugować umiesz? Nie moja, przecież kurwa to nie moja wina. Miałeś go filarami zabić, oszust, nie da się tak. Good job, go straight ahead. Gra mi mówi good job. Nie resetuje, nic się nie zbugowało. O kurde, cutscenka.
Only in the ancient legends it is stated
Jaki oszust live?
that one day an undead shall be chosen
Uuu!
to leave the undead asylum in pilgrimage
Zeżarł mnie ptak.
to the land of the ancient lords,
Ptaku! Ziomek, jakbym mógł ci przebić kurwa ksywę, to bym ci dał ksywę ptaku.
Lordran.
Ptaku! Nowe miejsce. Gdzie ja się podziałem? In Lordan, level up and kindle bonfires. Humanity restored. Kindle. No humanity. Dlaczego? You are not hollow. Ty, zoba! Faktycznie! Pajki pocieszny! Patrz, jaki jestem szczęśliwy! <laughs> Jej!
Well, what do we have here? Must be a new
O kurwa.
Now that's just embarrassing. How'd you let me do that to you?
<laughs> Nie gra od nowa. Ej kurwa! Czemu on dalej jest na mnie wściekły? Ja myślałem, że już nie będzie. Jo pierdolę, co on mi odjebał!
Now that's just embarrassing. How'd you let me do that?
Nie no, nie gadaj!
Nic nie staje się ostatnio pierwszy raz. Wciąż te same wydarzenia spotykają nas.
Ale się zjebał, odjebałeś jak gutek w Soulsach.
Czy ty też to znasz, to uczucie obrzydliwe? Już kiedyś to robiłem, już kiedyś tu byłem. A kiedy coś wreszcie zmieni się na lepsze? Czekam, ale wciąż poprzedni stan. Jeszcze te same problemy. Znów krótko w kieszeni, znów nie mam dziewczyny, znów jestem nieszczęśliwy.